Pracujesz w branży I T, a może jesteś uczniem, studentem, albo po prostu interesują Cię tematy otwartego oprogramowania open source, cybersecurity albo Linuxa i jego okolic? Masz wolny weekend w pierwszym tygodniu kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, a może jesteś z Wrocławia i okolic, albo podróż do tego pięknego miasta nie stanowi dla Ciebie problemu? Jeżeli tak, to mam dobrą propozycję na pozytywne spożytkowanie kilku nadchodzących sobotnich i niedzielnych godzin, do tego całkowicie bezpłatnie i w dobrym towarzystwie. Do tego jest możliwość wzięcia udziału także online, jeżeli nie chcesz, nie możesz ruszać się z miejsca, gdzie będziesz w nadchodzący weekend. Sesja linuksowa, bo o tym tu mowa, to organizowana przez wrocławskie A S I, Akademickie Stowarzyszenie Informatyczne, i współ-, przy współudziale C L U G, czyli Krakowskiej Grupie Użytkowników Linuxa, konferencja odbywająca się na terenie Politechniki Wrocławskiej, przy pomocy także władz uczelni i wielu innych firm sponsorujących to wydarzenie, czy innych będących partnerami tego wydarzenia. Patronat honorowy dziewiętnastej sesji linuksowej tym razem objęły rektor Politechniki Wrocławskiej, Wydział Informatyki i Telekomunikacji Politechniki Wrocławskiej, Polska Izba Informatyki i Telekomunikacji oraz Polskie Towarzystwo Informatyczne. Organizatorzy serdecznie dziękują Wam za to, że im pomagacie. Wydarzenie po raz pierwszy odbyło się w dwa tysiące czwartym roku i praktycznie co rok jest organizowane w takim samym kształcie albo bardzo podobnym. Oferuje nie tylko prelekcje ze znakomitymi gośćmi, specjalnie zaproszonymi na dane wydarzenie, ale także mo- mamy możliwość porozmawiania z przedstawicielami firm partnerskich. W tym roku będą to ludzie między innymi z takich firm jak Elastic, Antmicro, Nokia czy SoftServe. Wstęp na imprezę jest całkowicie bezpłatny, a jedynym wymogiem jest wcześniejsze zarejestrowanie się przez odpowiedni formularz na stronie W W W. Dla tych, co przybyć osobiście nie mogą, będzie realizowana transmisja na żywo. Wszelkie dodatkowe informacje są dostępne na stronie konferencji. A dla tych, co przybędą osobiście, organizator szykuje wiele ciekawych niespodzianek, w tym konkursy, w których nagrody fundują między innymi Securak, kolega Jakub Rugalski, Unknow i magazyn Programista. Myślę, że jednak warto skoczyć do Wrocka na ten weekend. Teraz najważniejsze, czyli prelegenci, tudzież wykładowcy, jaki zaprezentują się na dziewiętnastej sesji. Słuchajcie, tak zwani keynote speakerzy to w tym roku Tomasz Zieliński, czyli zawodowy programista od dwa tysiące trzeciego roku, współpracował nad rozwijaniem systemów finansowych dla N B P, tworzył i weryfikował zabezpieczenia bankowych aplikacji mobilnych, brał udział w pracach nad wyszukiwarką internetową Microsoft Bing, Jego wykład będzie dotyczył między innymi procesu tworzenia monitora S L P S, systemu losowego przydziału spraw wdrożonego w dwa tysiące osiemnastym roku w sądownictwie. Drugim głównym speakerem będzie Piotr Sikora o ksywie Wirus, który przedstawi wyzwania, jakie czekają administratora zarządzającego dużymi instancjami zdecentralizowanych social media, takich jak Mastodon czy PeerTube. Piotrek specjalizuje się w administrowaniu serwerami z systemami Linux na pokładzie, choć nie tylko, i robi to od ponad dwudziestu lat. Jest także fundatorem Fundacji Technologia dla Ludzi, promującej technologię wśród społeczności. Dodatkowo zaplanowane są wystąpienia dwunastu dodatkowych prelegentów z różnych branż oraz firm. Między innymi będą ludzie z Antmicro, Elastic, Nokia, więc warto zapoznać się z pełnym briefingiem tej konferencji, bo zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo okazale. Cała agenda wydarzenia jest podzielona na dwa dni, piątego i szóstego kwietnia. Start i rejestracja przybyłych osób rozpocznie się w sobotę o dziewiątej rano. Pełna informacja co do podziału na godziny, dni wystąpień są podane na stronie sesja kropka linuksowa kropka p l, gdzie gorąco zapraszam. Link oczywiście do strony znajduje się także w opisie pod tym filmem, czytaj więcej. dziewiętnasta sesja linuksowa odbędzie się na terenie Politechniki Wrocławskiej, budynek D dwadzieścia, to jest Centrum Kongresowe, ulica Janiszewskiego osiem, we Wrocławiu oczywiście. Ze swojej strony gorąco zapraszam do udziału, tym bardziej, że jak wspomniałem, udział w konferencji jest całkowicie bezpłatny, a także będzie możliwość oglądania streama w internecie, także bez żadnych kosztów. Wystarczy rejestracja w obu przypadkach. Słuchajcie, kanał Linuxa jest tylko patronem medialnym, nie należy do organizatorów tego przedsięwzięcia. Wszelkie pytania proszę kierować do organizatorów. Pozdrawiam gorąco i zapraszam na tą konferencję. Trzymajcie się, cześć.